Mesh intercom on. Open mesh.
No, słychać.
Channel 1.
Jestem, jestem.
Nie?
Jesteś, Piotrunia. Samemu to tak trochę lipa, nie?
O.
O kurde, panie!
Gitarzyst.
Ho, ho! Gość co poszedł.
On się nam odsunął, ja?
Dzięki.
Nie.
A tu, Piotrek, też chyba byliśmy, nie? Czy nie?
No, tak, tak.
Bo masz połączonego traka, nie?
Tak, tak, byliśmy. Jedziemy cały czas tą trasą.
No. Ale totalnie wszystko inne, nie?
O.
Może w styczniu albo w lutym byśmy się umówili, to byśmy pojechali tam do chłopaków, wiecie, do Rymanowa, tam trasę zrobić. Bo tam są tereny, no, 4 razy bardziej wymagające, nie?
O.
A Rymanów to jest który kierunek?
Jeszcze tam w dół. Z 60 km, Piotrek?
78.
<laughs> Okej. Gość ma wylicz. I pół, i pół!
A.
<laughs> Gość co ma wyliczone.
Co ja mówię z Rzeszowa, nie?
No wiem, wiem.
A tu już więcej śniegu jest.
No Paweł, ciebie to fajnie rzuca.
No właśnie czuję.
Na tych slikach.
<laughs> Tak, tak. Nie, bo tu już jest dużo śniegu, więc wiesz, opona się nie ma za bardzo czym wgryźć, nie?
Nie ma się... No, dokładnie.
Gryzie się, gryzie.
Ale wiesz co? Halo?
No jestem, jestem.
Halo. <laughs>
Jesteśmy. Halo, halo, policja! Proszę przyjechać. <laughs> Proszę przyjechać na YouTube'a.
Bo mi tutaj coś powiedziała, więc nie wiem, czy low battery, czy coś, ale damy radę. Wczoraj byłem właśnie w sklepie kładowym i oglądałem te Ripple i obok zaraz właśnie leżały te Carlisle'y, nie? No to ja wcale nie mam tak dużo zużytego bieżnika, po prostu one takie gówno.
No. Tak, one po prostu mają mały bieżnik, nie?
Tak, tak, tak. Natomiast waga opony tej to jest, nie wiem, może będzie ważyć ze 7 kilo?
Nie, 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 absolutnie, absolutnie.
Nie wiem. Nie będzie.
Będzie więcej ważyć niż 7 kilo.
No to nie wiem, w każdym razie
Ripple.
Ripple to kurwa ważą chyba z 20. Jest ciężka guma.
Nie, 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 nie. Może ważyć koło 11. No, to musi mieć co się wgryzać. Ja jestem mega zadowolony z tych moich, nie?
Ja nie, jak jadę za tobą.
<laughs> A teraz na przykład Stelsy przychodzą już na tych, na Zillach.
No widzisz.
Jak na razie, no. Przedtem przychodziły na Bighornach, teraz dają na Zillach.
A Zilla to jest producentem kto?
Maxxis, czyli to co masz Bighorn, nie?
Aha.
Maxxis marka. Ale wiecie, no Bighorny to jest legendarna opona, nie? To jest jedna z bardziej uniwersalnych opon. Tylko że mówię, niekoniecznie na to błoto takie ciężkie, które zakleja, no bo ona się nie oczyszcza jakoś tam specjalnie, nie? I się w błocie ślizga cięższym, bo się zakleja moment. Ale tak to nie ma lepszej opony, chłopie. Tu chyba. A Piotrek, ty masz jeszcze zaległą kolbuszową do objechania, chłopie. Tam jeszcze mam, to chłopie, ja tam tras mam jeszcze kilka.
No ja wiem.
<laughs>
Na tydzień czasu jazdy, nie?
No. Także ciebie to nie ominie, chłopaki już dwa razy byli, nie? Nie, poczekaj, dwa razy żeście byli już? Tak.
Ja raz był.
Ja byłem dwa.
<laughs> Błażej ma, jak na razie, Błażej ma 100% sekwencję. To jest gość, który jest po prostu człowiekiem sztosem, nie?
Błażej, dostaniesz dwie naklejki, bo byłeś dwa razy.
O, jak na roratach.
Nie, więcej. Trzy. Nie, teraz jesteś czwarty.
Jeszcze musisz takie plansze zorganizować, będziemy sobie naklejać.
Tak, dokładnie.
Paweł, tam ci się jakieś coś zaczepiło pod spodem, wiesz?
A to zaraz gdzieś
Coś niewielkiego, ale lata ci tam, nie?
3 lata.
<laughs> Tutaj się Elkę zapnę sobie.
To tylko ci mówię, wiesz tam, informacyjnie, nie?
Też. No czekaj, to sobie sprawdzę z przodu, z tyłu.
Bardziej z prawej strony, tak po środku.
To Polaris, chłopie, to wytrzyma wszystko.
A to taka gałązka, co ją tam wcześniej utargałem.
No tak, ja wam te kry wszystkie połamię ruskim lodołamaczem.
A? O Jezus Maria.
Pamiętacie, jak Jacula tu stał, nie?
No.
Ale ja chętnie nagram tego śmiałka, nie? Kto przeatakuje Błażej? Piotrek, ty masz największy prześwit.
Ja mam najmniejszego.
A ja nie chcę mi się.
Za dużo mycia później.
Co? Ty to śniegiem, chłopie, umyjesz. Właśnie przejeżdżając <laughs> przez to. A ciekawy jest klimat, jak jest taka mgła, nie? Tak trochę przerażająco to wygląda w sumie.
O.
Creepy, creepy, nie? <laughs> Creepy.
No, creepy.
Ale dość zmrożone, bo nie pękało teraz pode mną to chyba, nie?
Jak nie?
No, takie
<laughs>
Pękało?
No.
te 3 centy, kurde, już jest.
I to jest taki nasz wyjazd barbórkowy, nie?
Tak.
Barbara.
Barbórka na kładzie.
Pozdrawiamy wszystkie barbary.
Tak, mimo że to było tydzień temu. <laughs> Ale vlog z przyczyn technicznych mógł być nagrany tydzień po Barbórce. No to już jakieś auto przedzierało.
No.
I raczej nie osobówka.
Szedł na jakichś Simexach czy coś takiego. Czy ala Simexy.
Na pewno kopia.
Bieżnikowane.
Oryginały są niesamowicie drogie.
Niesamowicie drogie, czyli
Wiesz co, nie powiem ci teraz, ale w tamtym czasie to za sztukę coś chyba trzeba było dać prawie 3000.
za sztukę?
No.
Oto kosmos. Tutaj się zatrzymamy w chacie skrzata. Po prawej. Aha! Kurde, tu ktoś naprawdę musi dojeżdżać, ale to chyba o ziemianka jaka tam jest. Ale by tam...
A patrz, jakie okna ładne.
Tak, jakby tam bimber pędził w tej ziemiance. A Paweł, ty masz w tym Polarisie elektryczną tą manetkę gazu, czy na linkę?
Tak, nie, już elektroniczną.
Spoko ona jest, nie? Bo totalnie tak leciutko chodzi.
No tak, tylko
Gorzej jak się zrąbie.
wiesz co, na początku ciężko mi się do tego przyzwyczaić, bo ona ma delikatne takie opóźnienie, nie? Teraz już wiem, jak to działa, natomiast wcześniej jeździłem na takich linkowych, gdzie reakcja jest od razu.
No. No. Wiem, a ty nie masz tych trybów mocy, nie?
Nie, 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 nie. Były chyba w tych wyższych wersjach wyposażenia.
Były, ale kosztowały 3000. <laughs>
Wiesz co?
Nie, żartuję. Ale wiem, no. Bo ty masz tą wersję Agri coś tam? Bo taki kolor.
Nie, ja mam zwykłą.
Ja się przełączam. O kurczę.
Okej, ja mam zwykłą wersję tego. Pierwsza ze wspomaganiem. Pierwsza jest bez wspomagania. A co, na co przełączasz? Na L?
No.
A, to aż tak źle?
No nie no.
A ja mam.
Ale <laughs> nie omijamy, nie omijamy. Nie omijamy, Paweł. Weź go raz uwróć chociaż dzisiaj, czy nie? Nie będzie brudzone? No nie będzie, no nie?
Nie, bo mi szkoda, wiesz co, żebym się gdzieś lodem nie...
<laughs> Szkoda amortyzatorów.
Gdzieś lodem nie zapieprzył, nie? Poza tym to ma taki dziwny pomarańczowy kolor. <laughs>
Ktoś tu jechał samochodem? Wow.
Bawią się ludzie.
Wolę wydać na paliwo niż przepić.
<laughs>
Kolejne motto życiowe kładowego.
Tak.
<laughs>
Ale to był sarkazm. Bo ja i wydam na paliwo i popiję dzisiaj. <laughs> Ocie panie. Jaki kurwa duży koń.
Kuń.
Poczekajcie, żeby nie straszyć.
No stójcie, stójcie. On pójdzie pędem, to już jest po tych gościach. No.
Zgaście, zgaście kładziory. Dzięki. Poczekajcie chwilkę, niech sobie przejdzie. Ale wiecie, nie ma się co dziwić koniu. Taki koń nie kuma naszej zajawki, nie?
Poza tym koń widzi kilka razy większe rzeczy niż są w rzeczywistości. No jak stoisz na przykład przed koniem z rękami rozłożonymi, to koń raczej cię nie stratuje z tego względu, że on myśli, że to jest drzewo.
Tak? No. <laughs> Naprawdę?
Nie, poważnie, tak.
No to ciekawe. No ale też wiesz, dużo lepiej słyszy chyba, nie? W sensie głośniej. To się pewnie cyka, jak słyszy takie te...
A tego nie wiem. Nie, to też jest kwestia obycia, prawda?
Niesamowite. Tu była tak zajebista szutrowa droga przez las.
<laughs> Zepsuli ci?
Była.
Ale wyasfaltowali też, nie? No kurwa masakra to jest, co się dzieje. Tutaj fajnie te płyty betonowe położone. To jest jakaś droga, chłopie.
No.
Ona była chyba za czasów wojny.
Kiedy?
Co Błażej, chcesz mi oddać kamieniem, tak? Ej, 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 gdzie byście pojechali?
No daleko.
To daleko.
A nie tutaj na dole w prawo?
<laughs> Powiedział precyzyjny Piotrunia.
Miało być 150, a nie 50. Co, cofamy?
Tutaj.
Ale fajnie jest.
Tutaj super, super odcinek to był. Ciekawe jak ten zjazd będzie. Chociaż nie no, jak żeśmy wtedy podjechali, to i teraz <laughs> zjedziemy. Na śniegu będzie ciekawie.
Dawaj właśnie.
Ej, bo kurwa tu mnie ściąga, wiesz?
Zobacz, zobacz.
Aha.
Ale tam jakbyście prosto pojechali i skręcili zaraz w prawo, to powinniście też niby dojechać.
No tak mi się wydaje właśnie.
No wiesz, ale to się tylko wydaje, ale tak powinno być. O, sarna tam biegła. Haha. Sarnini. Tylko nie chciałbym, żebyśmy tu zjechali po prostu jakąś inną drogą, żebyśmy ten zjazd ominęli, bo on był dość fajny.
Ale my zaraz myślę, że do niej dobijemy. Tylko
Teoretycznie tak powinno być, nie? No i powinniśmy 90 w prawo.
to zaraz będzie. No tak powinniśmy.
Być może to jest to.
Tu w prawo.
A, tu dość grząsko. Niby nic, ale ten... Tu jest taka glina, no. No, ciekawie, fajnie. No, bo tutaj żeśmy powinni stąd przyjechać. No tak, tam żeśmy normalnie pojechali ostatnio.
Ale wiesz, sprawdzamy nowe drogi, nie?
Ale... Tak, to czasem trzeba, nie? Zawsze to zostanie, wiesz, narysowana ta droga na mapie, nie?
No. Za tobą nie ma co jechać.
Czemu? Wali śniegiem?
Kurwa. Śniegiem. <laughs>
<laughs>
Dobrze, że kamieni nie ma przecież.
Czekaj, kamerę przetrę.
Dobrze. Ej, prowadzenie nie jest takie łatwe, bo ja zamiast się skupić na jeździe, to myślę o tym, kurde, gdzie jechać, nie?
No.
<laughs> I cały czas tą mapę kontroluje człowiek. No ale...
A nie mówi ci skręć w lewo?
Chyba sobie jaja robisz. A, to już tutaj ten zjazd się zaczął w sumie teraz.
Tak, tak, tak.
No.
Tak.
No to tutaj troszkę stromiej było i tyle, nie?
Szlaban czy mostek?
Roman chyba tam jest, nie?
No to jedziemy.
Tylko pamiętacie, jak ja ostatnio przejechałem przez rzeczkę, nie?
Ale widzisz, no, w tym miejscu, gdzie my przejeżdżaliśmy, to teraz jest mostek zastawiony jakimś szlabanem, nie?
Dokładnie.
Śmieszny.
Dlatego trzeba tutaj przejechać, nie?
No. Dobra, jedź, Kamil. Chłopaki tam pomalutku. No dobrze, Błażej, no o, pięknie. Prawie se zdjąłeś oponę, ale jest okej.
My na felgach jechali.
O, Piotrunia nasz kochany. No i po problemie, nie?
No i H i ogień, nie?
Ale jak żeśmy wtedy podjeżdżali tutaj do góry, to wrażenie 8 razy większe zrobiło niż teraz zjeżdżanie z tego, nie?
No. Taki pyrtek, nie? Tak naprawdę to by też to ten, a jak się podjeżdżało, bo tam ten początek, wyjazd z rzeki był ciężki taki, nie?
No. No, widoczność jest kurczę na 50 metrów, nie?
No słabo.
O.
Ale się nam będzie fajnie wracać.
Nie no, teraz jesteśmy, wiecie, troszeczkę w górach, nie? Znaczy, no na górzystym terenie bardziej, to tutaj jest mgła, to wy tam nie będziecie mieć raczej po drodze już.
No nie wiem, żeśmy wyjechali, ja od siebie wyjechałem, dogoniłem Błażeja i wjechaliśmy wcześniej w sumie w mgłę, nie?
No, przed Rzeszowem była już.
No. No kurde, to była masakra.
Tak?
No bardzo źle się jechało, znaczy źle. Taka wiesz, nawierzchnia niepewna, nie?
No, tak 130 max.
<laughs> Bo wy żeście się styknęli gdzieś na trasie, rozumiem, tak?
No. Tak, się wiesz.
No.
<laughs> Ostatnimi czasy się umawiamy.
<laughs> Zauważyłem te uprzejmości na grupie.
<laughs>
Przestań. <laughs>
Żeby życie miało smaczek.
Tak.
No, jak ten, jak się...
Ciągasz?
No ale to poczekaj, Piotrunia, po maluchu walniemy, nie?
Nie no, co ty?
Żartuję przecież. Kserdruk. Ten już na przyczepce. Błażej, tak jedź, tak jedź, tak wracaj.
No właśnie.